Gospodarka Rzeczpospolitej w szesnastym wieku. Polska i Litwa w szesnastym stuleciu przeżywały naprawdę dynamiczny rozwój gospodarczy. W tym czasie zarówno w Rzeczypospolitej, ale też w całej Europie zaczęła zwiększać się liczba ludności. Miało to wpływ na ciągle rosnące zapotrzebowanie na żywność, a przede wszystkim na zboże, którego ceny zaczęły raptownie wzrastać. Uprawa zbóż zaczęła przynosić coraz większe zyski jego producentom, głównie szlacheckim właścicielom majątków ziemskich. Na mocy pokoju toruńskiego w tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku do Polski zostały przyłączone Prusy Królewskie, czyli obszar tutaj Pomorze Gdańskie wraz z ziemią chełmińską, aż tutaj po Malbork i Elbląg. Prusy Królewskie były jednym z najbogatszych regionów Rzeczypospolitej. Zawdzięczały to głównie znakomicie prowadzonemu przez tamtejsze mieszczaństwo handlowi lądowemu i morskiemu. I przyłączenie do Polski tego obszaru oznaczało, że Polska uzyskała bezpośredni dostęp do Morza Bałtyckiego. Powstała wtedy jednocześnie możliwość sprzedaży polskiego zboża drogą morską przez Bałtyk do krajów Europy Zachodniej. Zboże razem z innymi towarami spławiano Wisłą do Gdańska, czyli największego portu oraz najbogatszego i najbardziej ludnego miasta, nie tylko w samej koronie polskiej, ale również na całym Wybrzeżu Bałtyckim. Z kolei kupcy gdańscy odgrywali z reguły rolę takich pośredników między przewożącymi tutaj zboże do Gdańska szlacheckimi producentami z Polski, ale też pomiędzy kupcami holenderskimi, niemieckimi i angielskimi, którzy tutaj sprzedawali wyroby z rzemiosła z Europy Zachodniej oraz towary z kolonii zamorskich. Na tym handlu bogaciły się również miasta położone wzdłuż szlaku wiślańskiego. No i dzięki eksportowi zboża Polskę zaczęto nazywać nawet spichlerzem Europy. Natomiast wielkie odkrycia geograficzne oraz ekspansja zamorskich, zamorska Europejczyków spowodowała bardzo duże zapotrzebowanie na drewno i smołę. Te z kolei były potrzebne najczęściej do budowy statków i z pokrytych puszczami terenów Litwy do portów bałtyckich sprowadzano rozmaite produkty leśne, właśnie z tego powodu. Między innymi smołę, drewno, skóry zwierzęce czy miód pszczeli. Tutaj widzimy dwór Artusa w Gdańsku. To taki budynek wybudowany w czternastym wieku, potem w piętnastym odbudowany po pożarze. W szesnastym wieku otrzymał przepiękną taką renesansową fasadę. I jaką pełnił funkcję? Był miejscem spotkań kupców gdańskich oraz gości z zagranicy.
Tutaj widzimy alegorię handlu gdańskiego, fragment malowidła umieszczonego na suficie gdańskiego ratusza z tysiąc sześćset ósmego roku. Malarz tutaj przedstawia grupę kupców przybywających do Gdańska z różnych krajów Europy i ziem Rzeczypospolitej. Tutaj na dole na przykład widzimy szlachcica polskiego po lewej stronie, w tym czerwonym płaszczu. Był odziany w delię, czyli taki długi płaszcz z rozciętymi rękawami. Była to taka typowa część ubioru szlachty polskiej. Natomiast z drugiej strony widzimy kupca gdańskiego, odzianego w strój chętnie noszony właśnie w Gdańsku, ale też na zachodzie Europy. I widzimy, jak ściskają swoje, swoją, swoje dłonie, co było takim symbolem przypieczętowania jakiegoś kontraktu handlowego. Widzimy też, jak duży obszar zajmowała wówczas Rzeczpospolita, ale też zapoznamy się z kierunkami handlu. Na przykład z Węgier przywożono do Polski wino, sukno, miedź i żelazo. Ze Styrii przywożono żelazo, z Czech i Moraw do Polski trafiała wełna i sukno. Ja to tak ogólnie mówię Polska, ale wiemy, że wtedy była Rzeczpospolita. Z Niemiec trafiało sukno, korzenie, tkaniny. Ze Szwecji, tutaj drogą morską, żelazo i śledzie. Z Rosji trafiało futro, skóry, wosk, tkaniny. A z Turcji jedwabie, broń, korzenie, pachnidła. I jeszcze mamy Mołdawię. Tutaj z Mołdawii na przykład woły, wino czy wełna. Handel zbożem i towarami leśnymi bardzo wzbogacał szlachtę i mieszczan. Tym bardziej, że przez koronę, jak widzimy, przebiegały również główne szlaki lądowe łączące wschód z zachodem. Ale szlachta uchwalała na sejmach niekorzystne dla miast prawa. Zabraniały one między innymi rodzimym mieszczańskim kupcom tego, żeby mogli samodzielnie wysyłać towary na zachód Europy oraz zwalniały z opłat celnych towary sprowadzane przez szlachtę za pośrednictwem obcych kupców. I nie zawsze były to korzystne dla polskiej gospodarki przepisy. Szlacheckie folwarki i chłopska pańszczyzna. Najmniej korzyści z takiego rozwoju gospodarki odnosił jak zwykle najliczniejszy stan społeczny, a mianowicie chłopstwo. Szlachta polska już od schyłku piętnastego wieku zaczęła powiększać swoje majątki ziemskie. Składały się one zazwyczaj z wiosek, w których pracowali chłopi. I chłopi, podobnie jak w średniowieczu, prowadzili własną gospodarkę rolną, wykorzystywali ziemię pana, szlachcica, ale musieli za to dodawać szlachcicowi określoną kwotę pieniędzy i jeszcze odpracowywać część czasu w gospodarstwie nieodpłatnie, czyli pańszczyzna.
Pozostałą część szlacheckich majątków stanowiły folwarki, czyli takie gospodarstwa należące bezpośrednio do szlachty. Liczba folwarków zaczęła w szesnastym wieku stopniowo wzrastać, a chłopów coraz częściej zmuszano do pańszczyzny, czyli tej przymusowej pracy na rzecz pana. W ciągu szesnastego wieku pańszczyzna wzrosła nawet do trzech dni w tygodniu. To proszę zobaczcie, jak mało chłopi mieli czasu na pracę na swojej własnej ziemi i dla swojego gospodarstwa. Co więcej, szlachta zaczęła zabraniać chłopskim gospodarzom wprowadzenia, wyprowadzenia się ze wsi i takiego spo-, swobodnego opuszczania gospodarstw. Tym, którym było najciężej, pozostawało albo pogodzić się z tym losem, albo po prostu uciekać. Ale za zbiegostwo groziły bardzo surowe kary. Tutaj widzimy zdjęcie z takim folwarkiem szlacheckim i możemy zobaczyć, co tutaj mogło się w takim folwarku znajdować. No był dworek, który był siedzibą właściciela folwarku. Tam dalej widzimy pola uprawne. Był młyn, potrzebna była stajnia, stodoła, spichlerz, czyli miejsce, gdzie gromadzono zboże. W wielu tych folwarkach albo w okolicy znajdował się też kościół, bywały też karczmy albo na przykład jakieś stawy, jeżeli w pobliżu była woda. Tu jakbyśmy zobaczyli, to widać, jak bardzo duże obszary pozostawały w rękach magnatów polskich w szesnastym wieku. Niektóre to naprawdę spore majątki należały do poszczególnych rodzin, na przykład do Leszczyńskich, Lubomirki, Lubomirskich, Radziwiłłów, Wiśniowieckich, Zasławskich, Zbaraskich czy Zamojskich. I właśnie, jeden z najzamożniejszych magnatów polskich drugiej połowy szesnastego wieku to Jan Zamojski. Był on też założycielem miasta Zamość. Posiadał tak olbrzymi majątek, który liczył dwadzieścia trzy miasta i osiemset szesnaście wsi i obejmował obszar ponad siedemnastu tysięcy kilometrów powierzchni. Dla porównania dzisiejsze terytorium Polski ma około trzysta dwanaście tysięcy, a Litwa sześćdziesiąt pięć tysięcy powierzchni. Czyli takie siedemnaście i pół tysiąca kilometrów kwadratowych to naprawdę spory obszar. A teraz powiedzmy trochę o walucie. Świadectwem rozwoju polskiej gospodarki, gospodarki było bicie przez Zygmunta Starego złotej monety, tak zwanego dukata. Widzimy tutaj na zdjęciach. W szesnastym wieku każdą złotą monetę, czy tą bitą w Rzeczypospolitej, czy tą za granicą, nazywano popularnie złotym czerwonym, od koloru szlachetnego metalu, z jakiego była e, zrobiona, czyli ze złota.
Natomiast w Europie i Polsce zdecydowanie przeważały jednak monety srebrne. Te o większej wartości zwano talarami. Od nich później wzięła się nazwa dolara. O nieco mniejszej były grosze. Najniższą wartość zaś miały miedziane szelągi. W szesnastym wieku używano co prawda określenia złoty polski, ale to bardziej dotyczyło jednostki obrachunkowej niż po prostu tego, z jakiego kruszca było wykonane. I ten złoty polski wartością swoją równał się trzydziestu groszom. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę powodzenia. Jeżeli te materiały okazały się przydatne, to zachęcam do łapek w górę, a jeżeli nie chcecie ominąć kolejnego odcinka, to zapraszam do subskrybowania. Dziękuję.